Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności. Jeżeli chodzimy w światłości, wtedy mamy łączność między sobą.
Nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię.
Bliskie
Jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Cieszę się z tego spotkania. Dobrze, że przyszliście, mimo że konkurencja w dniu dzisiejszym jest duża. Przyjeżdżają okolicy, przedstawiciele parlamentu, poloniści organizują różne imprezy w mieście szlakami literatów. Na Wawelu w dniu dzisiejszym rozpoczęło się świętowanie 650-lecia Katedry Wawelskiej, ale jutro też można się włączyć jeszcze w te uroczystości. My gromadzimy się tutaj jako ci, którzy poszukują Pana Boga, pragną zgłębiać wiedzę o Nim, ale także doświadczenie. Dlatego oprócz wiedzy gromadzimy się na zgromadzeniu liturgicznym, w którym najbardziej można przeżyć spotkanie z Panem Bogiem. W dniu dzisiejszym liturgia wzywa nas do jedności. Pan Jezus mówi: kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, rozprasza. Eucharystia jest sakramentem, który nadprzyrodzoną moc przekazuje przez Kościół każdemu, kto o to prosi. Eucharystia scala Kościół, jednoczy, ożywia. Przez nasz pobożny udział we mszy świętej przyczyniamy się do umocnienia jedności Kościoła.
Módlmy się w czasie tej mszy świętej również za tych, oprócz naszych ukochanych, bliskich, również za tych, którzy mają kłopoty, żeby przezwyciężyć lęk przed Kościołem, przed Panem Jezusem, którzy nie chcą stanąć w prawdzie. I pamiętajmy o wszystkich naszych dobrodziejach. Na początku mszy świętej uznajmy ze skruchą, że jesteśmy grzeszni. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu
I wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłam myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy grzechy doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Pokornie błagamy Cię, Wszechmogący Boże, udziel nam swojej łaski, abyśmy tym gorliwiej przygotowywali się do obchodzenia paschalnego misterium, im bliżej jest święto naszego odkupienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. To mówi Pan. Dałem im przykazanie. Słuchajcie głosu mojego, a będę wam Bogiem. Wy zaś będziecie mi narodem. Chodźcie każdą drogą, którą wam rozkażę, aby się wam dobrze powodziło.
Ale nie usłuchali, ani nie chcieli słuchać i poszli według zatwardziałości swego przewrotnego serca. Odwrócili się plecami, a nie twarzą. Od dnia, kiedy przodkowie wasi wyszli z ziemi egipskiej do dnia dzisiejszego, posyłałem wam wszystkie moje sługi, proroków, bezustannie, lecz nie usłuchali mnie, ani nie nadstawili swych uszu. Uczynili twardym swój kark. Stali się gorszymi niż ich przodkowie. Powiesz im wszystkie te słowa, ale cię nie usłuchają. Będziesz wołał do nich, lecz oni nie dadzą ci odpowiedzi. I odezwiesz się do nich. To jest naród, który nie usłuchał głosu Pana swego Boga i nie przyjął pouczenia. Przepadła wierność, znikła z ich ust. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Kiedy Bóg mówi, nie gardź Jego słowem.
Kiedy Bóg mówi, nie gardź Jego słowem.
Przyjdźcie, radośnie śpiewajmy Panu, wznośmy okrzyki ku chwale opoki naszego zbawienia. Stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem. Radośnie śpiewajmy Mu pieśni.
Kiedy Bóg mówi, nie gardź Jego słowem.
Przyjdźcie, uwielbiajmy Go padając na twarze. Zegnijmy kolana przed Panem, który nas stworzył. Albowiem On jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku.
Kiedy Bóg mówi, nie gardź Jego słowem.
Obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego. Niech nie twardnieją wasze serca jak w Meriba, jak na pustyni w dniu Masa, gdzie mnie kusili wasi ojcowie, doświadczali mnie, choć widzieli moje dzieła.
Kiedy Bóg mówi, nie gardź Jego słowem.
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Nawróćcie się do Boga waszego, On bowiem jest łaskawy i miłosierny.
Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Jezus wyrzucał złego ducha, który był niemy, a gdy zły duch wyszedł, niemy zaczął mówić i tłumy były z nim. Lecz niektórzy z nich rzekli: przez Belzebuba, władcę złych duchów, wyrzuca złe duchy. Inni zaś, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, rzekł do nich: każde królestwo wewnętrznie rozdarte pustoszeje i dom na dom się wali. Jeśli więc i szatan sam przeciw sobie wewnętrznie jest rozdwojony, jakże ustoi jego królestwo? Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy, to przez kogo je wyrzucają wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. A jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Gdy mocarz uzbrojony strzeże swego dworu, bezpieczne jest jego mienie. Lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie i pokona go, zabierze wszystką broń jego, na której polegał, i łupy jego rozda. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, rozprasza. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.